Witajcie, pogromcy nudy! Mówiłam wam, że jeszcze się spotkamy. Udało nam się przetrwać czas, kiedy pozamykali szkoły, nie wolno było się spotykać z koleżankami i kolegami, a nawet zamknięto place zabaw. Ale teraz przed nami wakacje. Ja marzę, by pojechać nad wodę. Nawet już się spakowałam. Zastanawiam się, co zabrać ze sobą nad wodę. Mam już ręcznik, kostium kąpielowy, klapki. Myślicie, że coś jeszcze jest mi potrzebne? Zaraz się tego dowiem. Dzień dobry!
Cześć Sisi. A czy sprzęt asekuracyjny również posiadasz? On jest bardzo ważny. Pozwala utrzymać się na wodzie, a także służy do nauki pływania. Mam dla Ciebie boję. Wykorzystaj ją podczas zabaw w wodzie.
Wow, ale super, dziękuję. A wiecie, kto to? To policjanci z posterunku wodnego. Oni dbają o nasze bezpieczeństwo nad wodą. Widzieliście, jaki mają pojazd?
Wiecie, na wodzie zwykły radiowóz by się raczej nie sprawdził. Dlatego tutaj naszym pojazdem służbowym jest motorówka. Mamy też lornetkę, koło ratunkowe, a także kapok.
Wow, fajna ta motorówka. Wygląda na mega szybką. Policjanci wypływają nią, jak coś się stanie?
Wypływamy nią, kiedy ktoś potrzebuje pomocy, ale również pływamy po zbiornikach wodnych i czuwamy nad bezpieczeństwem osób wypoczywających na plażach i w wodzie.
Słońce, woda, plaża. Nawet o tym myśląc można stracić głowę, a co dopiero będąc na miejscu. Niestety nawet taka fajna i miła kąpiel może być niebezpieczna.
Dokładnie, Sisi. Dlatego przed korzystaniem z kąpieli koniecznie zapoznaj się z regulaminem obowiązującym na danym akwenie wodnym. Stosuj się do niego i wykonuj polecenia ratowników. Oni najlepiej wiedzą, kiedy wchodzenie do wody jest bezpieczne. Więc uwierz mi, jak zabraniają kąpieli, to nie dlatego, że chcą wam zepsuć zabawę, ale w trosce o was. Musisz też pamiętać, że strefy dla osób, które nie umieją pływać, oznaczone są bojami koloru czerwonego. Tam głębokość wody jest do 120 cm. Nie wypływaj poza kąpielisko. No i co ważne, do wody można wejść, gdy ratownik wywiesi białą flagę. Jednak nie wchodź nigdy do wody sama i bez asekuracji. Dzieci poniżej 7 roku życia korzystają z kąpielisk tylko i wyłącznie pod opieką osób dorosłych.
Oczywiście, pamiętam, wywieszona na maszcie czerwona flaga oznacza całkowity zakaz kąpieli. Tak jak czerwone światło na skrzyżowaniu oznacza, że po prostu nie można na nie wjeżdżać. To proste.
Dokładnie, Sisi. A lubisz kajaki, łódki, rowerki wodne czy motorówki?
No pewnie, pływanie na nich to dopiero jest zabawa.
Powiem Ci, że też to uwielbiam. Mam nadzieję, że podczas takiego szaleństwa pamiętasz o zakładaniu kamizelki ratunkowej.
Oczywiście, nigdy bez niej nie wsiadam na łódkę. Ona może nam uratować życie, kiedy znajdziemy się za burtą.
To prawda, ale pamiętaj, że nawet jeśli masz na sobie kamizelkę ratunkową, to i tak nie na każdym zbiorniku wodnym można szaleć do woli. Niektóre mogą być niebezpieczne i właśnie tam kąpiel jest zabroniona.
Widziałam kiedyś taki znak. Zakaz kąpieli. Ja już wiem, jak z tą wodą może być. Niby taka spokojna, aż chce się wskoczyć, a jak nie zerwie się wiatr, a jak nie zrobią się fale, to już nie ma żartów.
Dokładnie, ale nie martw się. Stosując się do wszystkich zasad, nic złego ci nie grozi. Policjanci będą w pobliżu.
Świetnie! A jest jeszcze coś, o czym powinniśmy pamiętać?
Pamiętaj, że na plaży jest wiele różnych osób, które też chcą odpocząć, więc staraj się im nie przeszkadzać. Nie zakłócaj wypoczynku i kąpieli innych osób. Nie hałasuj, nie zaśmiecaj terenu, nie wszczynaj fałszywych alarmów. Nie baw się w podtapianie innych osób i spychanie do wody z pomostów czy materacy. Nie skacz też do płytkiej wody, to może być bardzo niebezpieczne.
Możemy się bawić, budować zamki z piasku, grać w piłkę czy badmintona. Przecież mamy wakacje. Jest tyle różnych możliwości, jak spędzić je bezpiecznie, ale ciekawie.
Pamiętaj również, że intensywny wysiłek wzmaga apetyt i dlatego po ukończeniu pływania należy zjeść posiłek. Ponadto, będąc na słońcu, trzeba koniecznie dużo pić. Dlatego na wycieczkę nad wodę koniecznie zabierz ze sobą prowiant.
Ja chyba już teraz zgłodniałam. Dziękuję za dobre rady.
Nie ma za co. Uważaj na siebie, Sisi. Cudownych wakacji!
Pa! A do Was, pogromcy, mam jeszcze jedną malutką prośbę. Zawołajcie tu swoich opiekunów, bo tak sobie pomyślałam, że im też się przyda rada, jak zachować się nad wodą. Kochani opiekunowie, Wam też należy się odpoczynek. Jednak mimo wakacji musicie pamiętać o kilku ważnych zasadach, abyśmy my byli bezpieczni. Gdy jesteście na plaży czy w lesie, bądźcie zorientowani, gdzie są wasze dzieci, bo to przecież wy macie pilnować nas, a nie my was. Nie pozwalaj nam bawić się poza zasięgiem twojego wzroku, nawet kiedy o to bardzo prosimy i robimy oczy kota ze Shreka. Miej przy sobie zawsze aktualne zdjęcie swojego dziecka, najlepiej w telefonie. I tu wcale nie chodzi o pamiątkowe selfie z wakacji. Ale kiedy twój urwis się zgubi, opis jest najpiękniejszym dzieckiem na świecie może nie wystarczyć. A kiedy pokażesz zdjęcie, wszyscy będą wiedzieli, kogo szukać. Poproś swoje łobuziaki, aby informowały cię, dokąd idą, nawet jeśli oddalają się na króciutką chwilkę. Przypomnij swojemu dziecku, jak reagować, gdy zaczepia je ktoś obcy. W sytuacjach, kiedy czuje się zagrożone, ma prawo wołać o pomoc, głośno krzyczeć i płakać. Postaramy się tego nie wykorzystywać w domu. Upewnij się, że twoje dziecko wie, co zrobić, kiedy się zgubi. Wyjaśnij mu, że w razie zaginięcia powinno stać w miejscu i czekać na ciebie, bo kiedy będzie się przemieszczać, to nigdy się nie odnajdziecie. Ewentualnie może zwrócić się o pomoc do osoby dorosłej, na przykład do policjanta, ratownika na plaży czy sprzedawcy w sklepie.
Mam nadzieję, że zarówno wy, jak wasze pociechy spędzicie miło wakacje. I tego wam z całego serduszka życzę. Dbajcie o siebie. Pa, pa!